Halo, cześć, Grzesiu.
No, cześć.
W końcu jak się zaś znalazł, widzisz.
No. Ty, potrzebuję materac i jakąś folię, bo nic nie ma na hasiokach, nie No,
A, folia chcesz i tako. bo ty godoł, ty namiot mŏsz.
Zamki są popsute, jedne i drugie.
No to fajnie.
Nam trochę tam i tak pada, i tak.
Dobra, to patrz, Grzesiu, jak stanie teraz tyn Michael, bo z roboty jest po nocce, to tak ô 10, 11, niech sie wyspi, synek. Pojadymy po ta folia fajnŏ.
No.
Tyn materac i jakeś sztepdeki, niy? Żeby ciepło było. I co jeszcze byś tak potrzebował?
Jakąś kordłę albo jakiś koc.
Żeby sie przikryć, że no dobrze, i zygowki, zygowki też, niy?
dywan, żeby był Jak dasz radę.
No, zygowki fajne. Dōm rady, dōm rady, mōmy tam jeszcze, wiysz, jak na zapasie tak trocha, wiysz, jak to przywiezymy ci. A jak tam bracik? Wszystko w porządku?
Ja poszedł sobie połazić.
<laughs> Dobra, pozdrōw go ty, za co jeszcze powiedzieć? A jak sie dŏwŏcie rady? Bo ja słyszoł, że jakaś po ôgrōdkach tyż chodzicie sprzątać.
Ja, no ja tam na Brynowiu co nie robię niekiedy, ale no w taką pogodę się nie da.
niy, tak jakieś No.
Tam jedynie co tam zarobimy, może stówkę, może tam 20 zł, zależy od ludzi. O.
No wiadomo, no w taką pogoda nie pójdzie
zrobić, taka pogoda, no to nawet Ja.
ale dŏwŏcie sie rady, ja?
Niekiedy puszki pozbieramy sobie, ale co z tych puszek dostaniesz 10 zł, to teraz to jedzenie tyle kosztuje, że to jest tragedia.
Dobra, Grzesiu.
No.
Jŏ leca i ôny. Michaelek stanie, pōjda no zobaczyć tam na fetel, do tego, jak to sie gŏdŏ, do garażu.
No.
I pochytōm to. Na razie, no to hej.
No, to na razie.
No, pozdrōw bracika.
Ja.
Jak chcesz, pozdrōw widzów.
No, pozdrawiam was wszystkich.
No.
Wystarczy.
I gitara grŏ, nie?
Ja.
No, to na razie, hej.
No, na razie.
Halo, halo. Dobry, dobry. Anetka, Pawełek, pani Róża.
Serdecznie pozdrawiam widzów.
Pan Michael.
Witam, witam. Panie Achimie.
No i jo, jak zwykle, no. Także przyszli my na kawa wszyscy, nie?
Tak. Ja
już prawie my dopili u Pawła. Także pani Róża też przyszła.
Tak, Dziękuję, tak, wszystkich pozdrawiam, żyję.
jest cało i zdrowo. Nie.
Trzymam się, nie poddaję się życiu. Przetrawiłam to, co było. No i pogodziłam się z pewnymi rzeczami.
No bo się pytałem o pani Różę też, no wszystko jest w porządku, ja powiedział, no.
tak, dziękuję Bardzo.
Pani Róża się dŏwŏ rady, jest uśmiechnięta jak zwykle.
Jak zwykle, <laughs> Tak jest.
no. Przyszła pani Róża do Pawła, nie?
Tak, bo obiecała mi kiedyś okna, mówię, no trochę zeszło, ale wreszcie dotarłam, kawkę wypiję i do boju.
<laughs> No, także Wszystko gro.
myjemy, no. Też podziękowanie.
U was też wszystko gro. No, to pani Róża te ôkna umyje, sztrajfnie to
no,
no, Brygadzistka tam się leży.
gardyny. no, Kot jest u Anety.
No, też
tak że potym sie to wypiere. No i jak tam, jak tam, jak tam, pani Rózio? Wszystko dobrze, niy?
Do przodu. W każdym bądź razie było małe zamieszanie, albo może większe.
Jest dobrze, jest dobrze.
Przerobiliśmy temat. Pogodziłam się z popularnością na YouTubie.
No.
Popularnością. No.
No wiadomo, widzicie, jak to jest, tam u tego Zbyszka, tam u tego Bogusza, kurde, ôn jest tak niykiedy, niy chcōm sie poprawić, tu gŏdajōm tak, a to niy wychodzi. I tak samo bōł na lyczyniu i co, i tyż.
Trzeba by, no, tak z Kalasznikowy ktoś by musiał stać.
To niy ô to chodzi, to ôni powinni chcieć tego.
Tak, no.
Bo jak bydziesz chodziōł i truł gowy, idziesz na lyczynie, abo na to, abo tamto, daje, to nic niy daje, no bo sōm siebie robi krziwda, a po co kogoś ôszukiwać?
a to nic niy
No, a Bogusia szkoda, bo
no. No Boguś teroz wylŏz ponoć, no a niy wiadomo, czy niy popłynie, no bo wiadomo.
A jeszcze mōm do niego te ciuchy.
No wyproł żeś mu, niy? No to potym mu je zaniesymy, no ale szkoda mi go, bo mōgłby przestać pić, załatwiōłby sie to i poszołby do Kasi, niy? Na ôdwiedzinie.
Ja go znam parę ładnych lat, to ôn przecież i pracował, to normalny chłop, no ale że sie zapił.
A on jest, Kasia jest w tym lesie tam, nie? Tam na...
Niy, ôna już jest w tym zakładzie, Kaś w zakładzie jest, niy?
Kasia jest w DPS-ie. No, w DPS-ie.
Ale nie w tym lesie u nas na ranczo, że tak powiem, tylko w tym lesie między Miechowicami a...
A tego to jŏ niy wiym, niy wiym.
Tam, bo to tam kiedyś był dom partii, tam były imprezki z partii.
Niy wiym, może to tam bōł, no może to tam jest, no.
No, to w lesie, no.
No to jest DPS, no.
No.
Ale gŏdoł żech Bogusiowi, przestōń, niy, abo w ôgōle sie niy chytej tego piciŏ. Idź, wniosek jakiś tam zrōb i sie pōjdziesz, niy?
Tak, ja mu życzę jak najlepiej.
Jŏ tyż mu życzã, wszyscy mu życzōm.
Na pewno
ale jest ciynżki ôrzech do zgryziyniŏ. Ôn jest, patrzcie sie, ôn tyż, no, ôn dwa razy z wiynziyniŏ wylŏz i durpiōł, durpiōł. Teroz z tego szpitala i niy wiym, czy sie chyci, niy wiym, niy wiym, tyn, ale jak sie chyci zaś piciŏ, to nic niy załatwi, ani...
Bo jakby go tak prosto z mostu wzięli do szpitala, to by było co innego, to wtedy dłuższy ten okres takiego, no, odpoczynku od J23. Bo to młodzi to nie wiedzą, co to jest J23, ale to się mówiło na winko, taki sikacz kiedyś, nie?
No, kiedyś.
To hasło?
No, no,
no, ze siarą, ze siarą.
A to jest z Klossa, nie?
Kiedyś patykiym sie pisało, no. No. Ja, to były te jabole.
Sherry było, sherry też było.
Śmierdziały jak pierōn.
Pokusy, pokusy, no.
Ale byli, no, lepsze byli potym wina te truskawkowe.
No to ja nie wiem, bo Ja się nie dorosła.
było, no. Ale jŏ już potym przestoł pić, 20 lŏt niy pijã, to jest dobrze, no.
Na pewno samozaparcie jest ważne.
Ja. No bo jak niy mŏ kogoś zaparciŏ tego, to wiadōmo. Michael tak samo, jakby mu sie niy truło, tyż by niy wylŏz, ale ôn już potym zrozumioł i chce.
No i No, jaka gratulacja.
potym dobrze, Segal. No i to jest właśnie to, że jedyn drugigo pōmogōł.
Ale to ino dzięki tobie, no bo tyś mi gŏdoł, gŏdoł, jŏ gŏdōm, ja, ja, ja. Tu cały dziyń trzeźwy, a na wieczór Achim przychodzi, a jŏ wychodzę z budy choby nadupcony, no.
Ale warto było, warto było. No.
To taki z początku na pewno wiary i po
no ja, ale ja się nie dziwię, bo jeden od razu umie ciepnąć, a drugi potrzebuje czasu.
Nie, no.
Jak we wszystkim, no
wiecie. Ja. Niy, Aneta? To dzisiej idziesz po żur. Niy ma litości.
No idymy, idymy.
Bieresz ta kryka.
Buty ubierōmy i idymy.
I idymy.
Ale żur to tylko
I bydymy śpiewać.
No.
Szedł Majkel po żur.
No, ale co jŏ chcioł pedzieć, to jest ône. Ôna już chodzi, no, że musi wiyncyj, wiyncyj, wiyncyj chodzić, no.
Ale ja powiedziałam, jak trzeba będzie, dajcie znać, ja też na spacer pójdę, to nie jest problem, no. Co prawda mam te swoje układy, bo też trzeba nie poddać się, ale bardzo chętnie jak tam, także ma się nie wstydzić i dać znać.
Także kawulec my już prawie dopięli.
No, ja już też prawie. No i
gardiny, zarŏz wszystko bydzie w ruch. Te gardiny weźmiymy na ryby, na stŏw, pochytōmy.
No, na gardiny.
No. Niy no, żarty żartami, niy?
One są jeszcze całkiem porządne, tak by szkoda, nie?
Se wypierã je, niy? No. Dobre, to nojważniyjsze, że jest wszystko u was w porzōndku i to mie bardzo cieszy. Pozdrowiōmy naszych widzōw.
Do następnego razu.
Ja.
Pozdrawiam.
Wszystko gro i bucy.
Pozdrawiamy wszystkich.
Niy, Anetko?
Pozdrawiamy.
Także jŏ tak samo wszystkich pozdrowiōm. I jak zawsze, co gŏdōm? Gitara gro. Hej.
Tak, gitara
i dużo zdrówka. No.
Tak trzymać. Ściągamy. Akcja pod Arsenałem.
No.
Także.
Kurde, chopie, robota wre.
No, zrobi się.
Paweł, ty tyż robisz?
Ja swój dług spłacam, jak mogę.
A kaj sie Anety wyciepli?
Poszła.
Nie,
tu jest Aneta, tu jest.
Skryła się.
No. Przy piecu.
Zrobi się, będzie fajnie.
To obserwuj, pani kierowniczko.
Nadzoruję.
Dobre.
Tak, odbiór techniczny może być zrobiony.
My już też byli na hołdzie, ôbŏczyć z Majkiem tam, ja.
Okej.
Wszystko w porządku.
Ja otrzymałam.
Najważniejsze, że sie dŏwŏcie rady.
Ja będę miał prośba, Achim, wiesz?
No.
Także jak trzeba będzie, to Aneta ma śmiało.
ja.
Tam kaj do kōńca, niy?
No.
Już, już się cofam.
Żeby te wózki dwa.
To wezymy na gōra.
Strych, niy?
No.
A tyn, tamtyn.
Wiesz co, przykryjemy foliōm, foliōm, ja.
Ale tamtyn.
No.
To ôd nich, niy? Razem z tymi workami, tyn i to
ja, ja, żeby ci niy zawŏdzało, żebyś mōg miejsca wiyncyj, ja.
Tam, żeby miejsce było.
Niy ma sprawy, no. To fajnie, widzisz. To nŏs cieszy, niy?
Ty szmatki dałbyś? Czy bo ja te kółka też.
Tu jest szmatka.
Aha, no to czymś trzeba suchym jeszcze to wytrzeć.
To normalnie, kurde, Paweł, ty normalnie na ônym.
No.
Na szybkich ôbrotach jedziesz cały czas.
No, co?
Niy, niy, tak.
Dobra, to też z kurzu, a tu nie ma sensu pojedynczo wycierać.
To pani Rózio, bardzo ci dziynkujymy.
No, ja też, nie ma sprawy. Ja otrzymałam
pomoc, to jest fajnie. No, dziynkujymy ci. No. Dawaj piyńciola, Rózia.
No,
dawaj, to co z tego. No. Także pani nadzoru, pani Anetko, jak coś źle, to wiysz jak, to rycz. Na razie, Anetka. No hej. No.
Siema.
Segal jest, gitara jest. Tyn.
Bajerek tyż je. A Michael kaj uciekł?
Michael?
To zagrej no coś. Kawa je, wszystko je. No. My musimy te strōny kupić, wiysz?
No, bo
to dawaj, czaduj, no dawaj, aż pęknōm te strōny, aż sie przegrzejōm. Tyś dużo niy groł, niy? Padoł.
A gdzie tam, 80 lata, a teraz masz 2025, ja pierniczę.
No. Panie Michael, gdzieś pan sie schowoł?
Nie gro.
Grej no, bo zarŏz wyskoczy jakiś Indianer. <laughs> No.
Idzie.
Co ty tu zaś
W murowanej piwnicy tańcowali zbójnicy.
Dali się pięknie grać i na baby spozierać.
A. Fajne futro mŏsz, ty, kōmuś to ôdskalpowoł kogoś.
Nie no, taka pani nam dała, nie? Z ubrania,
no to idzie na tym leżeć, abo na ściana sie Segal tam ktoś przibije, niy? Jakaś, no.
Bardzo dziękujemy, no.
No. Także wszystko jest w porządku. Jest gitara, no ale musimy strōny, chłopcy, kupić.
No i ale gitara gra.
Cały czas. No. Co to tam pod pachą mŏsz? <laughs> No to dobrze, no to co, chłopcy? Wszystko dobrze.
Tak.
Pozdrowiōmy tych, pozdrowiōmy naszych widzōw.
No.
No, Segal niy groł dugo, padoł, no, 80 lata mioł gitara, jak mioł 15 lŏt chyba, coś padoł. No.
Kurde.
No. Przynajmniej ci bydzie ciepło teraz, Michael.
No.
No.
Nie zmarznie.
Segal, Segal to ja, mŏ kapelusz. Kapelusz mŏ zajebisty. <laughs> No, także tu wszystko w porządku, no, kurczę, jest wszystko dobrze, no. Kawka wypijemy. No.
Za futerko dziękujemy. W ogóle za ubrania.
No. Za pozdrowienia do nŏs.
Tak.
I w ogóle, nie? No. Tak, coś powiedzieć, no, a trzeba jeszcze potym do tego jechać tyż. Do tych dwōch braci pojadymy. Do tych braci, do Grzesia i niy wiym, jak mu je, Paweł chyba.
Paweł.
Paweł, no.
Paweł czy Piotrek, no.
Ône nŏs, no to tyn Grzesiu prosił nŏs, żeby my mu, kurde, wiysz, jakoś ta dali. Folia na tyn namiot.
No, no.
To najwyżyj mu to potym, chłopcy, zawiezymy. I jakeś koce, niy, żeby sie mogli poprzikrywać na wieczór, bo kurde,
ja, no teraz wieczory sōm chłodne.
Ja, koce jak koce, ale ôn jeszcze coś chcioł, niy? My mōmy to tam chyba w tym, co Żelek nōm doł. Tyn gruby materac taki, ta dwōjka, ta dwōjka. To do namiotu wlezie.
No.
No. No to im to pozawozimy. I jakoś im trzeba tyż pōmōc, niy?
Pewnie.
No.
Dobra.
Andrzeja pozdrawiam, mamę, no wszystkich ludzi, no.
Kogo my tam?
Tam od ciebie.
Pozdrów.
Babola.
No, babola, pozdrów cię.
Jego.
Pozdrawiam chłopaków.
Sławka naszego.
Rodzinę.
No.
Wszystkich.
Powiedz, że za niedługo tam bydymy.
No.
Bydymy, do miesiōnca bydymy. Ino auto sie zrobi, wiysz, jak to powymieniŏ i bydzie. Bydymy.
Trafika trzeba zrobić. Ja. Sie wybierzemy ekipą.
Ja. Ty, a patrz, jak ôn to pilnuje sam, te ciasteczka.
A, ciastka.
Bajer! No dej no tu, weź se ciasteczka. No, papa.
W locie.
Tak że je dobrze, no, co tu dużo gŏdać. Sie to wszystko porobi.
Drugi kawałek dostaniesz, jak się nauczysz na gitarze grać.
No, abo na mandolinie.
No.
Na perkusji.
No. Tak że, chłopcy, wypijemy ta kawulca, bo jŏ, patrz, wyście już wypili, a jeszcze niy, widzisz.
No ale ty masz malutki kubek.
Widzisz, zaś my na złōmie byli, tyż, kurde, widzisz, zawsze, kurde, sie żŏdnymu niy nudzi, no bo jak tyn przidzie z roboty, tyn przidzie, Kongo, trzeba sie zmieniać, żeby ô głupotach niy myśleć, wiysz. Tu idzie drzewo.
Dokładnie, a to jest też i też fajnie, no bo to jest jakby terapia, nie?
No a tym bardziej, że widzisz, tyn idzie drzewo rōmbać, tyn ôbiŏd warzi, niy? Jakoś sie, kurde, to wszystko zgrŏ. Tam do Pawła, widzisz, drzewa zanosicie, tyż, kurde, tam jedyn drugimu pōmŏgŏ, tak że widzicie, to je tak dobrze kōmuś coś pōmōc, wiysz jak.
No trzeba, trzeba, nie?
Przecież sōmście normalnie, chłopcy, doceniani. To niy je tak, że ftoś bōł na dnie, widzisz, a teroz je wszystko dobrze, no bo je dobrze. I trzeba iść do przodu, niy poddawać sie.
Paweł też by nam pomagał, jakby
No ja, no jakby na tyn gwōźdź borok niy wlŏz na tyn gwōźdź, no to wiysz, to by było.
No.
No a to wszystko z tego gwoździa, potym jakeś tam jakeś zakażynie dostoł, no. Że kurde, no przikro, no niy wiysz, co nŏs czekŏ, niy?
No dokładnie, no.
No, Syga jak na telefōnie, ôn chyba dziołchy szukŏ tam jednyj.
A, już ja, z jakōmś pisze.
Ja, już pisze z jakōmś. No, przidaliby sie wōm jakeś dziołszki, co, chłopcy? Wszystko bydzie z biegiem czasu.
Dokładnie.
Jakeś lipsty przidōm do wŏs.
Sie niy ma co załamywać.
Patrzę, Nysa.
Dobra, chłopy.
Ja, ty tam patrzysz, Nysa, a tam pisze Angelika.
No.
No, proszę, proszę.
No, aha.
Ja teraz, boś palcem przesunął, którego nie masz.
No. Dobra, chłopcy, to na razie tyle. I gitara bydzie grała, ino musimy jeszcze jedna struna kupić.
Tak jest.
To na razie, hej. No, hello, hello, sōm my u Krepy na hołdzie, u brata, złōm, ładujemy. No i tak że pozdrowiōmy wszystkich i gitara. Ładujemy, Michael.
Nie, bynajmniej fajna terapia.
No. Tak że sobie pozdrowiōmy wszystkich. Nōm sie nigdy niy nudzi, zawsze mōmy zajyńcie.
Tak.
Niy myśli ô głupotach.
Tak chłopaki ciężko zarabiają na chleb. A co inni, to kradną.
Czekaj, dobra. Dwa, trzy, cztery.
Niy majōm lekko chopcy, ale zarŏbiajōm. Grosz do grosza i bydzie kokosza.
Tak jest. Siarko do siarka.
Tak jest.
Także wszystko jest dobrze. Zarŏz to sprzedōmy, pojadymy zaś do sklepu na zakupy i bydzie.
Na zakupy.
Gitara grŏ, niy? Jak ty to gŏdŏsz?
No, hałasu jest. Także pozdrowiōmy wszystkich.
Tak jest. Nojważniyjsze sōm widze.
No. Michael, to reszta i uciekōmy, bo tu sie normalnie gynsto robi z tymi autami, jeszcze nŏs zasujōm. No. Ale jest dobrze. Tam już sōm te boiska, kaj my byli. Ciynżki, niy? Tyn pierōn ciynżki. Bo to zbrojeniowy z dōmu, wiysz? No. Dobra, jadymy, Michaelek. Dawaj piyńciola. Dawaj sam graba i uciekōmy. Wciepnij to tam tyż. To jest trocha miedzi, dōma siedzi.
A jak? A jak sie niy ma miedzi?
No to ty sie siedzi.
No.
<laughs> Dawaj piyńciola.
I gitara grŏ.
Hej. Elo, chłopcy. Co bydziecie sie piec? A, kolby. Tu sie fajnie robi zakupy, niy? No, jeszcze ty jakoś mielōny coś weznã. No, takie małe. Potym sie pojadymy do Obi, wiysz, po te drzwi ôdebrać, wiysz?
No.
Do tego Hinioka, wiysz? Segal. Rōbcie se zakupy, chłopcy, żebyście mieli zaś pełne lodōwki. Ô, ftoś chyba rumpluje. No. Tak co, Michael? Wszystko dobrze?
Tak.
W robocie tyż dobrze u wŏs?
Dobrze, wszystko jest okej. Nie narzekam.
No to fajnie. Segal, co tam zaś w pierniku bieresz ciekawego? A, kuru papuru.
No.
Dobra. Michael sam. Także co? Wszystko grŏ. I gitara.